Cześć, jeżeli interesują Was gumeczki, mogę Was nauczyć, jak zrobić takiego ładnego kwiatuszka. Nie pokażę jakiego, ponieważ to jest niespodzianka. Dobrze, może pierwszy przygotujmy. Będzie potrzebne dziewięć czarnych, sześć białych, szydełko i krosno ustawione w ten oto sposób. Zaczynamy. Dobra, bierzemy czarne, nakładamy w ten sposób. Znowu czarny, nakładamy w ten sposób. Znowu czarny, nakładamy w ten sposób. Nakładamy w ten sposób. Bierzemy czarny, nakładamy w ten sposób. Bierzemy czarne, nakładamy w ten sposób. Bierzemy czarne, nakładamy w ten sposób. Biały bierzemy teraz, nakładamy tak. Biały, nakładamy tak. Biały.
Cik fotka. Cik, robię ci fotki.
Jak już mamy zrobiony wzór, to bierzemy dwa czarne i tak robimy. Tutaj ta gumeczka jest w ósemce. I bierzemy tak i tak i nakładamy w ten sposób. Teraz tutaj czekaj. Najlepiej tak zrobić. Dobrze radzę. I tak dopiero wziąć. Sama wymyśliłam ten sposób na kwiatka.
Spróbuję prosto z mostu. B J, obiecałeś, że po skończeniu szkoły zaczniesz szukać pracy. No wiem, tylko jakoś mi nie idzie za bardzo. A zacząłeś w ogóle? Nie. Ale obiecuję, jak tylko zjem, ogarnę się i pójdę szukać pracy. Super. A, czekaj, bo coś rano kaczuszek śmierdzi uszy, więc po kaczuszku pójdę, dobra? No dobrze, Teraz ty, słucham, jakie masz plany? <laughs> O, wspaniałe. Raptem siedem lat koledżu i praca sama się do mnie zgłosi. Czyli rozumiem, że nie zamierzasz żegnać się z moim szefem. A chce pan może obejrzeć swoje bokserki?
Poczekajcie, bo to coś mi spadło.
Słuchaj, jestem dobrą dziewczyną? Nie mam większego zdania, ale chyba tak.
To To teraz, jak już mamy naprawione, to bierzemy tak.
Słuchaj dalej. Chcę go kupić młoda rodzina. Mają dziesięcioletniego syna.
I tak.
No i? Dziesięcioletniego syna, który jest zupełnie jak ty. Ten sam sexy błyskotły. Ja nie przeżyję kolejnego gejfa Duncana. Ja nie dam rady.
I tak. Jak już mamy zrobione,
Mogę zrobić? Pogadać z nim, wiesz, jak szatan z szatanem.
to
Powiedz dzieciakowi, żeby mnie nie tykał.
bierzemy.
Misiek, sorry, naprawdę nie chciałam. Okej, następnym razem jak będziemy gadać o związkach, postaram się słuchać.
To teraz tak.
Cześć, Phil. O, Amy. Słuchaj, czy ja mogę sobie tu na chwilę usiąść? No jasne, proszę, siadaj. Ależ tu jest wygodnie.
I teraz bierzemy znowu spod spodu.
A wiesz, tak się składa, że były robione na zamówienie.
I tak.
Wyobraź sobie nawet tyłki na policzenie. No właśnie, ciekawa jestem, czyj tyłek będzie tu sobie teraz siedział. No nie mam pojęcia. Ona by odeszła. Serio? Proszę cię, Phil, przecież ona ci tylko zaniżała poziom. W sumie, nie chciałbym
Teraz bierzemy czarny i tutaj
Rozejrzysz się po studiu i Tylko kto by mógł się No, Pilar jest świetna, jeśli chodzi o korki, ale czy poradzi sobie z żarcikami?
i zahaczamy nasz czarny i teraz tak ściągamy.
Grzany na genialnie pyta pogodę, ale A ty pokazałeś pazurki. Ja, ale doskonałe. Gdzie się dogadujemy?
Proszę, kwiatuszek gotowy. Zróbcie takich więcej. Oglądajcie moje filmiki na YouTubie, będę robiła ich bardzo dużo i postaram się Was nauczyć, jak robić bransoletki. Pa!